Siemaneczko, z tej strony Szadek, witam Cię na kanale Szadek News, tak dokładnie, i witam Was w kolejnym odcinku aferek, dokładnie tak. Dzisiaj sobie omówimy aż chyba w sumie trzy newsy albo cztery, zaraz wymienimy. Słuchajcie, przede wszystkim przeanalizujemy sobie galę Prime MMA, omówimy sobie temat Soroko, dlaczego nie pojawi się, nie postawił się do walki ze Stiflerem. Omówimy też sobie kartę walk Fame 13, no i ostatni temat LEKSIU w PSIAKOBUSIE. Dlatego też w sumie nawet cztery newsy, także będzie dzisiaj ciekawy odcinek, mam nadzieję, że Wam się oczywiście spodoba. Jeżeli chcecie być na bieżąco z najnowszymi odcinkami, to oczywiście zostawcie suba z dzwoneczkiem i też zostawcie łapeczkę w górę. Po prostu, jeżeli Ci się oczywiście podoba ten materiał, dokładnie tak. Zawiesiłem się przez chwilę, bo nie wiedziałem, co powiedzieć. Chciałem powiedzieć, aby być na bieżąco. To subskrypcja, aby być na bieżąco, prawda? <laughs> Także nieważne. Przejdźmy do może pierwszego newsa, czyli pierwszy news. Omówienie gali Prime MMA, całej tej otoczki, całej w ogóle gali. Osobiście oglądałem tą galę, wykupiłem dostęp pay-per-view, bo chciałem w sumie zobaczyć, jak wyjdzie ta gala. No ale powiem Wam tak, jeżeli mam powiedzieć szczerze, gala nie było szału w ogóle. Walki się szybko kończyły. Osobiście możemy przeanalizować całą kartę walk. Całkowski Zając, czyli pierwsza walka. Oczywiście to byli jacyś tam podobno bili się na tej gali tego Denisa The War. I jakieś tam jeden w Gromdzie tam walczył, podobno, nie wiem, coś, nie wiem, nie kojarzę ich ogółem. No i co, fajnie się tam bili, nawalali się. Pierwsze dwie rundy były takie średnie, bo bardzo tylko przeleżeli nocą i w trzeciej rundzie się odpalili, no i ten Zając wygrał. Ja go tam typowałem, bo powiedziałem, a Zając to se Zając wygra, nie? No i wygrał. Kolejna oczywiście walka Ambro Cios, no chyba nikt nie typował Ciosa w tej walce, bo wiadomo, jak to się miało skończyć. Wyszedł Ambro, udusił go, poddusił oczywiście, klepnął jak Najman. No i co? No i wygrał, tak, tą walkę. Później była walka tych kobiet, Oliwia z tą Wiolką od tego kamerzysty podobno tam jest. No i co? No i skończyło się jak skończyło, kurde, Oliwia zaczęła, o Jezu, szczęka jej wypadała cały czas, o Jezu, gadała do narożnika, że ona nie chce walczyć, coś tam. No i ją obiła, normalnie cyrk totalny, jakbyście zobaczyli tą walkę, to masakra. Znowu kolejna walka skończyła się w pierwszej rundzie przez nawet nie wiadomo co, przez lekkie ciosy chyba. Dlatego, no mówię, no gala bez szału. Kolejna walka to była ta strollowany Hecman w ogóle, no fajna nawet walka, ale ten Hecman w ogóle żadnych ciosów nie zadawał, cały czas tylko jak dostała ciosy, to się uśmiechał, wiecie, o co chodzi, także no No nie wiem, po prostu takie lekceważenie dosłowne, strollowany go ubił, w pierwszej rundzie by go ubił, ale gong go uratował. No i co, wyszedł do drugiej rundy, dostał gonga, po raz kolejny upadł, dowalił go i strollowany wygrał. No także, no też bez szału żadna ta walka w ogóle. Później była ta walka 1 na 2, ten Lasik, Pazik i w ogóle Alan Kwieciński. Dla Alana była to bardzo łatwa walka, to nawet nie była walka, to był jakiś sparring, gdzie dwóch dziecioków przyszło. No wiecie, to trochę to dziwnie zabrzmi, mam 16 lat, a ja mówię do gości, którzy mają po 20 lat, ale mówię, dla Alana to są dziecioki, tak? Dlatego mówię, że po prostu weszedł, pokopał ich, Lasik się zmęczył, nie wyszedł do drugiej rundy i było 1 na 1, no i co, Pazik też już się zmęczył, nie wyszedł, walka była w K1 i w drugiej rundzie wygrał Alan Kwieciński, także też bez żadnego szału ta walka. Ogółem kolejna walka to była ta walka w boksie Push Barber versus Sobota. No Push Barber trochę zaskoczył, że tego Sobotę obijał, ale no nie oszukujmy się, Sobota jest w podeszłym wieku ile? Nie wiem, 45 lat może ma, nie wiem, no tak na oko, może 40, nie? Także no też nie było co, ale nawet całkiem fajna walka, nie była taka nudna, chociaż czasami była nudna, ale nie, jak przyspieszyli panowie, to bardzo fajnie się to ogląda. No ogółem taka też średnia walka, finalnie wygrał na punkty Sobota. Później kolejny cyrk, te dziewczyny Queen of the Black kontra jakaś ta Ola, coś tam. Już nie pamiętam dokładnie tego nazwiska, no bo jeżeli nie kojarzę jakiejś osoby, no to wiecie, potem już po prostu nie pamiętam. No i właśnie ta Ola, znaczy najpierw ta Queen of the Black chciała w ogóle obalić ją, to nie dała się Ola i po prostu ją też zesweepowała, ją poddusiła i Queenie odklepała, oczywiście, jak Najman. <laughs> No, także, no nie wiem, no też bez żadnego szału ta walka totalnie, także, no nie wiem, no te walki kobiet nie miały dosłownie sensu. Kolejna walka, która mi się podobała, Tyburski Lupa. Tu w końcu było uderzenie, tutaj znokautowanie Lupy. Tyburski się odpalił i wygrał tą walkę. Ta walka mi się akurat podobała i chyba zaskoczenie tej całej gali. Jaś Kapela nokautuje Kossakowskiego przez ciosy w parterze. No chyba się nikt tego nie spodziewał. Ogółem, no Ziemowita, typowałem tu Ziemowita, chyba każdy typował go, a to co się okazało nawet, kurde, jak on tam wszedł, to normalnie bym widział jakiegoś ułoma, dosłownie, po prostu tam żadnego ciosu nie zadał celnego. No i także Kapela po prostu dosłownie po prostu ubił Kossakowskiego w pierwszej rundzie, dokładnie tak.
Sorry, że tak przez chwilę zrobiłem takie, wiecie, taki miałem mindfuck, bo... O, ktoś puka, także zrobimy cięcie. Dobra, słuchajcie, zrobiłem cięcie, bo faktycznie ktoś pukał, także mam niezły, jak to się mówi, niezły słuch, ale znowu muszę zrobić cięcie, bo tutaj ktoś do mnie dzwoni, także chwilowe cięcie. No dobra, już finalnie jesteśmy po kolejnym cięciu, mam nadzieję, że już nie będzie trzeba robić tych cięć. No i co, wracając oczywiście do Jasia Kapeli i Kossakowskiego, no chyba Jaś Kapela wszystkich zaskoczył dosłownie tym knockoutem w pierwszej rundzie. No ale sami widzieliście, że ten Zimowit nic ciekawego nie pokazał. I kolejny knockout w pierwszej rundzie. Później kolejna walka Meduzy i Narożnego. W ogóle też totalna kompromitacja, wiecie, Meduza tylko obalił i później znowu poddusił Narożnego, Narożny tak samo klepnął. No i bez sensu też totalnie zestawienia. Wiecie, są nierówne te walki, tak jak to Nitro mówi podczas studia ich, nie? No i co, później powiedzieli, że Soroko wypadł ze względów coś tam zdrowotnych, coś tam, wiecie, tam bajki opowiadali, zaraz wam powiem dlaczego po prostu, chyba też zresztą większość wie, ale jeżeli też niektórzy nie wiedzą, to już wam powiem dlaczego też Soroko wypadł. No i co, później co-main event, chyba najlepsza walka w ogóle z tych wszystkich, Muran, Casio, fajnie tam chłopaki naprawdę wzięli, fajnie się pokazali, wiecie, tutaj w boksie. No Casio zdominował Murana, przecież to było logiczne, dlatego Casio też wygrał na punkty. Chyba walka trwała 4 rundy, po 3 minuty, czyli chłopaki się nawalali aż 12 minut. Muran był zmęczony, czasami te knockdowny były, ale no wiadomo. No i dobra, lecimy z main eventem, Kruszwil kamerzysta, to też tak samo kolejna kompromitacja, 11 sekund kamerzysta wali Kruszwila w łeb i Kruszwil leży. Także tak wyglądały te wszystkie walki, powiem wam tak, gala bez szału, zapowiedzieli kolejną galę Prime MMA 2, która będzie 2 lipca tego roku. Powiem wam tak, ja osobiście nie widzę, żeby się ta gala odbyła. Nie widzę, żeby większość też się chciała jeszcze zawalczyć nawet w tej federacji. Nie wiem, czy po prostu będą chętni. Co mogę powiedzieć? No słuchajcie, no, podobno w Atlas Arenie może być maksymalnie 14 tysięcy widzów na trybunach, było 3,5 tysiąca, czyli nie sprzedali chyba 100 tysięcy, znaczy nie, chyba tam nie zarobili nawet 100 tysięcy złotych, także naprawdę powiem wam szczerze, no nie wiem, no dla mnie takie to trochę, wiecie, no bez szału, nie dziwię się, że też nie były wypełnione trybuny. Na przykład gala High League 2, która była w Tauron Arenie, wypełniła wszystkie trybuny po brzegi, były ciekawe te starcia, a tu są w ogóle nierówne te zestawienia. Weźmy na przykład walkę Ambro-Cios. No, gdzie Cios do Ambra przede wszystkim, gdzie Ambro już trochę walczył, tak? Cios ile tam zawalczy na tym MMA VIP, tym biednym MMA VIP Najmana. Także no, kurde, no nie wiem, na przykład bynajmniej walka tej Wiolki Oliwii, po co te walki w ogóle kobiet były na tej gali, gdzie to się bardzo szybko zakończyło. Bardzo taki sposób po prostu, że wiecie, jedna klepnęła, a druga się odwróciła po ciosach i co to są za zestawienia. Dlatego mówię, że po prostu moim zdaniem te walki były totalnie bez sensu, nie? Co jeszcze? No słuchajcie, no chyba Meduza i Narożny to była walka, która w ogóle nie miała sensu. Kapela z Kossakowskim tak samo. No może i większość interesowała to, ale no widzieliście, Ziemowit chciał pokazać i nie pokazał, nie nawet celnego ciosu nie umiał zadać, dlatego gala totalnie bez szału. No i właśnie, co z walką Soroko Stifler, która miała się odbyć? Jak się dowiedziałem, Soroko uciekł z Łodzi, chciał uciec z kraju, miał jechać pociągiem, ale podobno go zatrzyma katowicka policja i siedzi właśnie teraz za kratami w tej katowickiej policji. No jestem ciekawy, dlaczego chciał uciec. Po prostu, nie wiem, dla mnie Soroko ma problemy psychiczne ze sobą, wiecie, no po prostu nie umie sobie radzić psychicznie. Najpierw mówi, że chce się bić, a później, wiecie, siada mu psycha i nie chce się bić nagle, nie? I wiecie, nagle wyjechał, Stifler podobno podał się w hotelu jako Adam Soroko, chciał wejść do pokoju, wiecie, zastępczy klucz mu dali. No i wiecie, to super też hotel, że kurde, nie poznają po twarzy i wiecie, ktoś się też przedstawi, ja jestem Adam Soroko, dawaj mi klucz, nie? No właśnie, takie też trochę dziwny ten hotel. No i co, później oczywiście wszedł do pokoju i tam nikogo nie było, ani jego dziewczyny, ani jego. No i co, Kasjo tam się wypowiadał, że Soroko zawiódł. No i trochę było tutaj kontrowersji właśnie, czy faktycznie miał jakieś problemy zdrowotne, czy właśnie to. No to już wam wyjaśniam, nie było żadnych problemów zdrowotnych, tylko po prostu Soroko uciekł i nie pojawił się nawet na prezentacji zawodników. Ja mówię takie, wiecie, patrzymy, ja takie tylko Stiflera zapowiedzieli, a gdzie wiecie, kurde, Soroko. No i się niestety nie pojawił. Po takim czymś chyba myślę, że Soroko po takim czymś chyba nie wróci już raczej do internetu. I wiecie, jego sprawa nawet sądowa została przełożona specjalnie, żeby po prostu zawalczył, wiecie, o co chodzi. Większość czekało na ten pojedynek i wiecie, i nagle tu Soroko zawiódł i wiecie, w sumie też jakby organizacja nic też za to odpowiada, no ale wiecie, to też nie ich wina, nie naskakujmy też na federację, bo jakby to nie ich wina, to nie ich wina, że po prostu Soroko sobie nagle uciekł, tak? Chcieli doprowadzić do tego pojedynku, ale widzicie. I teraz myślę, że żadna organizacja nie będzie chciała podpisać kontraktu z Soroko, bo jak widzicie, coś się odwaliło. Chcieli znaleźć zastępstwo Stiflerowi, miał propozycję, że niby Szeliga, Tańcula, jakiś tam z Love Island gościu, wiecie.
I takie były propozycje. Więc no myślę, że na przykład jakby wyszedł Szeligą do walki, myślę, że Szeliga znokautowałby Stiflera, myślę, że Stańcula by se też ze Stiflerem poradził, więc no nie wiem, sam osobiście, nie, co by się tam wydarzyło, chyba że też w sumie Szeli i Tańcula nie mogą też wejść do klatki, bo mają kontrakt z Fame'em podpisany, prawda, i wiecie, i to tak by było trochę dziwne, tak, dlatego mówię, że osobiście myślę, że Soroko już raczej nie zawalczy na żadnej freakowej gali, bo nie wiem, czy High League, czy Fame by chciało w ogóle zatrudniać Soroko, wiecie, zakontraktować Soroko w jakiejkolwiek walce. I myślę, żeby się to powtórzyło i myślę, że federacja nie będzie chciała już doprowadzać do tego starcia już w ogóle. No i tyle, nie? A co do Prime'u, ja daję taką ocenę 5 na 10, w ogóle gala bez szału. W ogóle te walki były nierówne, w ogóle zestawiają byle kogo, no weźcie na przykład, tak jak wam powiedziałem, no Kruszwil kamerzysta main event, który trwa 11 sekund, no kurde, no proszę was ludzie, no 11 sekund, żeby, ja rozumiem, może się zakończyć w pierwszej rundzie, ale nie w 11 sekund, gdzie tylko kamerzysta rypnie mu raz i Kruszwil leży, no to także wiecie, o co chodzi. Tak samo z Ziemowitem, bez sensu była ta walka, dobrze do niej nie doszło. Ziemowit miał się bić z nim na gołe pięści, kamerzysta by go rozbił po prostu w tamtej walce i by powtórzył swoje zwycięstwo, by podwójne zwycięstwo miał, także po prostu w ogóle nierówne te walki, w ogóle niektórych ludzi to biorą totalnie tak z dupy, po prostu, żeby po prostu też ratować tą galę, wiecie, o co chodzi, wzięli też tego Alana, gdzie niby Kasjo się pokłócił z Alanem, czy tak samo z Lupą, z Tyburskim. Dlaczego oni są w federacji? Bo to trzeba ratować tą galę, nagle się pogodzili, wiecie, też kasa, wiadomo, biznes i te sprawy. Dlatego mówię, że też trochę moim zdaniem Kasjo jest taką też fałszywą osobą, trochę pod takim względem, że nagle tu się pokłócili, nagle takie wyzwiska, mówił, że raczej, że wiecie, że się z nim nie pogodzi, a później tu nagle, wiecie, takie, no dziwne, tak, ale wiadomo, kasa, kasa, nie? Żeby zarobić, prawda, żeby odbyły się jakieś walki. No, a najlepsza walka chyba na tej gali to chyba była walka Murana z Kasiem i Tyburskiego i Lupy. To były takie ciekawe te walki. Main event mnie totalnie nie interesował, no i dobrze mnie nie interesował, bo jak widzicie, bym się totalnie zawiódł, 8 sekund, no co to jest, nie? Dlatego zakończmy temat o Prime, wypowiedziałem się na temat Soroko, moim zdaniem Soroko się słabo zachował, ja mówię, nie radzi sobie ten chłop psychicznie, ze swoją psychiką ma coś nie tak, więc moim zdaniem po prostu Moje zdanie jest takie, że po prostu też wycofał się może z walki, bo może się bał wejść do tej klatki przy tylu ludziach, wiecie, na The War wszedł przy małej publiczności, a tutaj było 3,5 tysiąca ludzi, może to dla niego był jakiś stres, no nie wiem, tak? Więc osobiście myślę, że Prime MMA 2 będzie miało bardzo spory problem z kartą walk. Myślę, że dużo ludzi nie będzie już chciało w ogóle większość walczyć w federacji. No i w porównaniu, gdzie High League stał się naprawdę mocną konkurencją dla Fame, tak Prime nie jest żadną konkurencją ani dla High League, ani dla Fame. Może być jedynie konkurencją dla MMA VIP, tak powiem szczerze. To jest tylko moje zdanie, oczywiście nie hejtujcie mnie, bo ja tylko mówię, po prostu to jest tylko moje i wyłącznie moja opinia i tyle w temacie. Dobra, kolejna chyba sprawa, czyli omówienie karty walk Fame 13 była właśnie 2 dni temu konferencja Fame MMA 13 pierwsza. No i przedstawili całą kartę walk. Karta walk wygląda tak, że Patrykos zmierzy się z Kubą Postem, Pączek z Dawidem Malczyńskim, Shelly z Arabem będą się bili na zasadach K1, Take Fan z Haterem też tak samo na zasadach K1, później Japczan kontra Sutonator, to też znacie tą walkę, bo już ją odkryli. Linki Master kontra Way of Blonde, później kolejna walka, oczywiście Polak kontra Ferrari, trylogia, co-main event Popek z Parkiem i walka wieczoru Nitro kontra Unboxal. Dobra, już się nagadałem, dlatego co, omówmy może ten. Słuchajcie, no co, pierwsza walka Kuba Post kontra Patrykos, no. Walka, która w ogóle dla mnie nie ma sensu, ja myślę, że Patrykos zabije bardzo szybko Kubę Posta, myślę, że w pierwszej rundzie to się stanie. No chłop nic nie pokazał z Wandalem, chodzi mi teraz o Kubę Posta, Patrykos prawie by wygrał z Pączkiem, także myślę, że tutaj Patrykos wygra. Tak samo Pączek Malczyński, myślę, że też ciekawa walka, no bo wiecie, były mistrz 7-7, oczywiście chodzi mi o wagę, dlatego no zobaczymy, też ciekawe starcie, walka K1 Shelly Arab, też ciekawe. Hater z Takefanem też w ogóle zaskoczenie, że Takefun walczy, ale wiadomo, myślę, że Takefun wygra tą walkę, bo będzie ta walka na zasadach K1, a wiemy, że Hater trenował judo, no i wyeliminuje jakby Takefun to właśnie i będą się bili w K1 i w stójce, tak Hater sobie radzi, no dość słabo. Później oczywiście walka o pas Linki Master Way of Blonde, no też ciekawe starcie, jestem ciekawy. Japczan z Sutonatorem, no tak średnio mnie ciekawi. Trylogia z Polakiem, dla mnie to powinien być main event gali, ale dobra. Popek z Parkiem, tak średnio mnie to ciekawi, bo myślę, że też się zakończy w pierwszej rundzie ta walka, być może w drugiej.
No i co? Nitro Unboxall też to ciekawe, też ma podobno być w walce w K1. Dużo jest w ogóle walk w K1. No ale okej, ja się, wiecie, nie jakby nie pruję się o to. Ważne, żeby było show i żeby były fajne starcia. Ogółem karta walk bardzo ciekawa, ogółem bardzo duża spina pomiędzy Polakiem a Ferrarim. No, będą się bili no limit aż do upadłego, naprawdę ciekawa walka. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej całej karcie. Możecie też napisać, co sądzicie o Prime, co sądzicie o Soroko. Też możecie oczywiście pisać. Dobra, żeby nie przedłużać, lecimy <laughs> z kolejnym newsem. Chodzi mi oczywiście o Leksia w Psiakobusie. Tak, Leksiu się pojawił w Psiakobusie u Wardęgi. Wardęga mu zadał kilka pytań odnośnie oczywiście afery. Leksiu widać, że już się lepiej czuje, właśnie widać, że w ogóle lepiej się czuje właśnie pod takim względem, że wiecie, że już nie jest taki przybity, trochę jest już wiadomo, jeszcze jest wiadomo, ale no już nie aż tak. No i co? No i zadał mu kilka pytań właśnie odnośnie tych nastolatek, tam też się Leksiu trochę tłumaczył, że on nie wiedział naprawdę, że one są niepełnoletnie i tak dalej, trochę mu odbiło od sławy, no i trochę się za bardzo poczuł z tymi tekstami oczywiście, więc no wiadomo, trochę Leksiu ten i powiedział, że zakłada swój własny niedługo kanał, jak oczywiście ogarnie się z tą całą sytuacją. Do Teamu X już na pewno nie dołączy, nie chce już robić kontentu family friendly, tylko chce ogółem nawijać, znaczy wiecie, chce po prostu robić piosenki i też jakieś robić vlogi, także całkiem na plus. No ale ogółem po prostu też mówił, że dostaje na DM-ie, na Instagramie różne takie, wiecie, wiadomości, że właśnie siema Leksiu, mam taką 14-latkę, chcesz ją przelizać, czy w takim, tak w cudzysłowie inaczej. Także wiecie, no takie trochę chamskie to, ale no wiadomo, no Leksiu zrobił to, co zrobił, ja też nie popieram takiego zachowania, to ja już tam mówiłem oczywiście w odcinku Leksiu odszedł z Teamu X, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to też serdecznie zapraszam, bo miesiąc temu go nagrałem. No, także co, to tyle w tym odcinku. Ogółem co sądzę, no myślę, że Leksiu będzie w stanie wrócić do internetu, tylko jeszcze to kwestia czasu, nie? Tylko po prostu musi się ogarnąć chłop z tym. Dobra, dziękuję serdecznie za oglądanie, to były 4 newsy, które Wam podałem. Mam nadzieję, że Wam się oczywiście odcineczek podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami i do zobaczenia już niedługo w następnym materiale. Naura!